Zadanie 29. Trójkąt ABC jest równoboczny, punkt E leży na wysokości CD tego trójkąta oraz długość odcinka CE równa się 3/4 długości odcinka CD. Punkt F leży na boku BC i odcinek EF jest prostopadły do odcinka BC. Wykaż, że długość odcinka CF równa się 9/16 długości odcinka CB. Więc wypiszmy sobie jakieś założenia w naszym zadaniu. Wiemy, że trójkąt ABC jest równoboczny, czyli każdy kąt w tym trójkącie ma 60 stopni. Czyli tu mamy 60 stopni, tu mamy 60 stopni, a wysokość w trójkącie równobocznym dzieli kąt na pół, czyli kąt DCB ma 30 stopni. Możemy podpisać odcinek CD jako H, ponieważ jest to wysokość. I skoro wiemy, że odcinek CE to jest 3/4 odcinka CD, no to podpiszmy odcinek CE jako 3/4 H. W takim razie odcinek ED będzie miał długość 1/4 H. Zapiszmy to, czyli mamy 3/4 H i tutaj mamy 1/4 H. Wiemy, że każdy bok trójkąta równobocznego jest taki sam, więc możemy napisać, że długość odcinka AB równa się długości odcinka BC równa się długości odcinka AC i nazwiemy je małą literką A. I teraz zobacz, trójkąt EFC to jest trójkąt prostokątny i z zależności trygonometrycznych moglibyśmy wyliczyć, jaką długość ma odcinek CF wyrażoną na przykład w literce H. Skorzystajmy na przykład z kosinusa kąta 30 stopni, czyli to będzie długość odcinka CF przez długość odcinka CE. Wiemy, że kosinus 30 stopni to jest pierwiastek z 3 przez 2 równa się CF, tego odcinka nie mamy, przez CE, czyli przez 3/4 H. Rozwiążmy to równanie, mnożąc je na skos, czyli mamy 3 pierwiastki z 3 przez 4h równa się 2 długości odcinka CF. Jeżeli podzielimy to równanie przez 2, to wychodzi nam, że 3 pierwiastki z 3 przez 8h równa się długość odcinka CF. I teraz mieliśmy wykazać, że CF to jest 9/16 długości odcinka CB. Wiemy, że CB ma długość A, więc naszą długość odcinka CF też musielibyśmy wyrazić w tej samej literce, czyli też w literce A. Możemy się w tym celu posłużyć wzorem na wysokość trójkąta równobocznego. Mamy ją w tablicach maturalnych i wiemy, że wysokość trójkąta równobocznego to jest A pierwiastka z 3 przez 2. Czyli możemy napisać, że długość odcinka CF to będzie 3 pierwiastki z 3 przez 8 razy A pierwiastka z 3 przez 2.
No i teraz mamy a razy 3 razy pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, czyli mamy 9a przez 16 i to jest długość odcinka CF. No i zobacz, możemy już dowieść to, co mieliśmy, że długość odcinka CF równa się 9 szesnastych a, czyli to jest 9 szesnastych odcinka CB, co należało dowieść i to kończy nasz dowód. Możemy tu sobie jeszcze zapisać, że tu mamy nasz dowód, tu przeprowadzamy nasze rozwiązanie i zadanie jest wykonane. Czyli tak naprawdę musieliśmy skorzystać z własności trójkąta równobocznego oraz trygonometrii i zadanie jest zrobione.